Niech on się ruszy!
Rusz się!
Rusz się!
Ale on śpi.
Gamoń jeden.
Niech sobie idzie. Nigdy nie zrozumie, jak to jest, jak się tak leży codziennie i patrzy, jak ludzie gapią się na ciebie. Ty mnie słyszysz? Ekstra! Nigdy wcześniej nie gadałem z wężem. Czy ty, no wiesz, często rozmawiasz z ludźmi? Jesteś z Birmy, tak? Jak tam jest? Tęsknisz do swoich? Wychowany w niewoli. Jasne. To zupełnie jak ja. Nie znałem swoich rodziców.
Mamo, tato, szybko! Gamoń się obudził!
To drobiazg.
Wąż! Uwaga! Na ten wąż! Ej, uciekajcie! Jazda!
Mamo! Mamo, ratuj mnie! Robisz! Ja proszę, zabierz mnie!
<laughs>
Już dobrze. Zaraz zdejmiemy te przemoczone ubrania.
Ja ci zaraz!
Daję słowo, nie wiem. Najpierw szybę widziałem, a potem zniknęła jak zaczarowana.
Nie istnieje nic takiego jak czary.